Na moim kanale dzisiaj gramy Kocią Przygodę i no nie jesteśmy już w tym, nie w bastionie, tylko w komnatach klubu. Jak mówiłem, idziemy dzisiaj do twierdzy i przyszłem, żebyśmy zaś pół odcinka nie szli. I w ogóle od poprzedniego odcinka zmieniło się to, że mam nederytowy miecz i kilof, bo nazbierałem diamentów. Słyszę gasta, na szczęście wziąłem sobie łuk. I w ogóle kombinowałem z tymi shaderami, ale znaczy shadery mi się udało, tylko że mi lagowało strasznie. Więc będzie bez shaderu. No ale trudno. A my się tu dostajemy do twierdzy. No, potworna forteca. Kurde. Nie ukrywam, że zapomniałem, że jest tak ciemno w netherowej fortecy. Szukamy Blaze'ów i chyba znaleźliśmy Blaze'a. Au! Jakim cudem? Przecież się obroniłem tarczą. No strzelaj! No. Au! No. Słaby jesteś. I mamy... O, tam jest chyba spawner Blaze'ów, z których ja sobie chęcią... O kurde, więcej was matka nie miała. Kurde. Nie no, matka was więcej miała. Ty masz sobie szybkiego śniegu, nie? No strzelajcie. Jeszcze ty tutaj. Dobra, zaznaczymy sobie spawner Blaze, tylko szybko. O, dzięki, żeście poczekali, panowie. Jestem wdzięczny. Dobra, teraz... Au, w ogóle czy mi z każdego wypadła płomienna różdżka. Ja może dzisiaj powinienem zapolować na mroczne szkielety.
Skoro mi tak dobrze idzie. Też tak z 12 bym potrzebował. Jakby ktoś pytał, po co będę robił tą farmę blaze'ów, jak już sobie uzbieram, to nie wiem. Po prostu tak jakoś. Au, tam też jest blaze. Poczekajcie panowie, dajcie się najeść. Au. Ja nieprzygotowany byłem. Chociaż nie no, w sumie blaze'y będą mi potrzebne do potek. Bo w sumie... Jeju, tam też się dużo blaze'ów respi. Bo tak na widoku bym poprosił, żebym nie musiał do ekwipunku patrzeć. Potem, jak już uzbieramy, bo na pewno 20 minut nie będziemy ich zbierać, to zapolujemy na mroczne szkielety. Tak 12, bo na pewno 12 będzie potrzebne. A wy co tak się zrespili? Słyszę gasta. Co mnie nie pociesza. No chodź tu, Blaze. Dobra, 9, jeszcze trochę, jeszcze 3, nie 3. Nie no, tak, dobrze, 3. Tak, musiałem to policzyć. Au. Respcie się tu, bo tam mi się nie chce iść. No jeszcze tam się zrespiło. Dobra. A, bo tam też jest spawner. No nieźle. Au. Muszę tu do was wejście zrobić. Już jestem na waszej imprezce. Ale panowie, może tak bez... A. Gdzie ja jestem? Dobra. Idziemy tam, bo ci nie umieją się dobrze bawić w fair.
Kurde. Dobra, idę już do was. Tylko dajcie się najeść. Au, no z pustym żołądkiem się nie da. Czemu nie mam łopaty? Nawet nie wiem, gdzie on poleciał, bo nie patrzyłem. A, tu jesteś. I mam. Dobra, to ja spadam. Spadam, bo teraz będę potrzebował waszych kościstych przyjaciół. Nie was. Prawda, wiem, mam na minimapie pokazane, że są tam. Ta, jeszcze ty się zresztą. No jeśli koło pigmenów, tak, koło pigmenów. Ja się koło ciebie przelecę. O, klikło mi się. Dobra. Może trzy czaszki będą. No nie. Nie ma czaszki. Kici, kici. Tędy przyszłem. Kici, kici, mroczne szkielety. Nie blazy. Dwójka ich jest. Dobra. O! Szablon Kowalski. To mi się może też przyda. Że będę chciał mieć konia. Dobra, może tu poczekam, aż mi się tyle życie odrodzi. Ogólnie to po co przyszłem, to mamy w następnym odcinku, o ile będę miał czas, by zebrać perły. Będzie można iść na smoka. Fajnie byłoby zdobyć czaszkę szkieleta mocnego. No, ciebie nie zapraszałem. Dziura. Świetnie.
Najgorsze, że w tej twierdzy jest tak ciemno. A pan mnie nie zobaczył? Na początek nie mamy kości, no. Dobra, schodzę na dół. Ale na dole też za jasno nie ma. Ale jest skrzynka. O, diamenty przydadzą mi się, żeby jeszcze siekierę i to. Złoty miecz w sumie nie wiem po co mi. Dobra. Ciebie zostawię w spokoju. Idę tak powoli, żeby w razie czego jak mnie mroczny szkielet zaatakuje. A, tu nic nie ma. O, złoto. Będzie można z tymi piglinami się wymieniać. W sumie nie wiem, co szybciej. Tam chyba gdzieś się zespił. O, widziałem, widziałem, chodź tu. No i nie rzucił. Tam jest, chodź, chodź, chodź. Grzeczny mroczny szkielet. Nie, ale ty nie grzeczny. Gdzie on? Dobra. Ech. Chyba go zabiłem. O, diamentowa to ona lepsza od tej będzie. Widziałem cię. Myślicie, że co, że sobie przyjdziecie i was nie zauważę? No dobra. Ciebie prawie nie zauważyłem. Ale nie wypadła z ciebie czaszka. Au. Ej, bo ja już tarczy nie mam. Ja nawet nie zauważyłem. No to wpadłbym na dół prawie. W ogóle ktoś tam do mnie napisał, no ale teraz nie będę patrzył, chociaż kiedy nie mogę zobaczyć, że 7 minut nagrania zostało. Dla ciebie nie otwierałem.
Najgorsze jest to, że pochodnie mi się kończą. <clears throat> A nie patrzę na minimapę, więc no. <laughs> Jeżeli mroczny szkielet mnie... Tam są te, ale nie mam złotych rzeczy, więc one mnie zaatakują. Ale powinienem pewnie na tą minimapę patrzeć, bo wtedy bym szybciej znalazł. Ale jakoś tak... Byłem tu? Byłem, bo są moje pochodnie. Chciałem powiedzieć, spytać, czy tu byłem. Tu nie byłem. O! I brodawki. Brodawki nam się przydadzą. Jeszcze jeden piasek dłuższy wezmę. Może to ja... Ech, nie, nie rzuciły niestety. A wielka szkoda. Myślałem, że to gast. Ale może będzie tutaj... Nie, nie ma. Au! Oberwałem. Ale tam są mroczne szkielety. I ich właśnie potrzebuję. Szkoda, że już nie mam tych kuli wiatru. Byłem tu, byłem. Dobra, zejdźmy na dół, bo mnie na dole chyba... Znaczy na dole byłem, bo są moje pochodnie, ale może jeszcze jest jakieś miejsce, które mnie nie było. Chociaż wydaje mi się, że to był ten korytarz, który nigdzie nie prowadzi.
Za bardzo nie mam. Znaczy, nie mam pomysłu, no w sumie latanie po całym Netherze to najlepszy pomysł na mroczny szkielet. Tam jest tylko ten będzie mi przeszkadzał. Specjalnie na ciebie sobie właśnie wziąłem łuk. Tak naprawdę to nie. Wziąłem go na gaz. Ale na niego też, no zejdź tu na dół. Nie chcę, żeby w razie czego czaszka mi spadła na dół. Ale no, nie wypadła. Bo jakby wypadła, to bym miał osiągnięcie. A tak to szukamy dalej. W ogóle w tym rejonie mnie chyba jeszcze nie było. Pusto. Nie no, byłem tu. Tutaj są te. Nawet tam był w sumie mój znacznik, gdzie oznaczyłem. O! No chodź tu, chodź tu. Nic nie dał. Ja wiem, że te czaszki trudno jest zebrać. I podejrzewam, że już się nie uda na tym odcinku zebrać, bo zostały 2 minuty. No chyba, że nagle pod koniec jakoś mi się uda, ale ślepy zaułek. No nie ukrywam, że byłoby fajnie. Wejdę może tędy. Oho. Gast. <clears throat> Gasta to ja nie szukam. A ty co, nie zauważyłeś mnie? Au! No nie, nie. Nie dali mi czaszki, a ja zaraz umrę. Nic tu nie ma. Macie tu mrocznego szkieleta? Au. Bo jak nie, to ja spadam.
Spadam do miejsca, gdzie już byłem. A ciebie tu nikt nie zapraszał. <gasps> Dobra, jednak dzięki kostko magmy, bo znalazłem mrocznego szkieleta dzięki niej. Bo tak to bym nie poszedł w tą stronę. Tu mnie nie było. Au. Tu mnie nie było, bo bym zebrał netherowe brodawki. Tam jest ich dużo. Bo jest taki problem, że też dużo tu jest pigmenów. Jak ja któregoś z nich uderzę. A. Właśnie chciałam powiedzieć, że jak któregoś z nich uderzę, to nie będzie dobrze, dlatego chciałem tak na spokojnie ich zabić. No ale trudno, przynajmniej mamy 15 blaze'owych pałek. Płomiennych różdżek. To z jednej są dwa mniej było mi potrzebne. Bo było mi, ja zbierałem 12, a potrzebne mi było 6, bo... Chociaż nie, przecież będę potrzebował więcej tych owców kresu. No tak, przecież jeszcze muszę te mędy znaleźć, kurde. Głupi to jestem. Ale zanim zakończymy odcinek, to zobaczę, czy nie mamy... Kurde, czy nie mamy? Mamy jedno, ale jedno to za mało. No dobra, w następnym odcinku myślę, że już będę miał. A jak nie będę miał, no to przynajmniej pójdziemy po Endermany. Ale myślę, że już będę miał i jakby co, to może pójdziemy szukać Endu. Bo coś mi się wydaje, że będę chciał z wami go poszukać. Ale na razie to tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No, zginąłem na końcu, no ale przetrwałem dużo, no ale dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że chcecie więcej. A ja się z wami żegnam. Pa. Cześć!